Jeszcze kilkanaście lat temu, gdy wracałem z jakiegoś wyjazdu fotograficznego, to na samą myśl o obrabianiu zdjęć robiło mi się niedobrze. Setki, jeśli nie tysiące plików, które trzeba było poprawiać, skomplikowane narzędzia czy czas, jaki trzeba było na to poświęcić, rujnowały moją przyjemność z fotografowania. Taką pierwszą fundamentalną zmianą było zrozumienie, że nie naprawię słabych zdjęć obróbką i że do dalszej edycji powinny trafiać jedynie te, które się udały, a edytowanie jest po prostu częścią całego procesu tworzenia finalnego obrazu. Moje edycje stawały się coraz lepsze, ale nadal brakowało tego czegoś, co widziałem na fotografiach innych, a nie bardzo potrafiłem to nazwać i określić. Aż parę lat temu wszystko stało się jasne i chciałbym Wam dzisiaj pokazać, o co chodzi. Cześć, witajcie serdecznie. Na tym kanale dzielę się z Wami moim doświadczeniem w fotografowaniu natury i krajobrazu, żebyście mogli robić lepsze zdjęcia każdym aparatem bez bezsensownego wydawania pieniędzy. Zapraszam do subskrypcji, jeśli interesują Was takie tematy. Co takiego robią doświadczeni fotografowie, czego Wy prawdopodobnie nie robicie, że te ich zdjęcia wyglądają nieco inaczej? Pokażę Wam to na przykładzie zdjęcia, które zrobiłem podczas ostatniego pleneru w Górach Stołowych. To był wspaniały zachód słońca nad tutaj narożnikiem z widokiem na Szczeliniec. To jest zdjęcie, które poddałem już takiej wstępnej obróbce. Mamy tutaj poprawę ekspozycji i cieni. Zobaczcie, jak to zdjęcie wyglądało przed tą obróbką. I to jest taka pierwsza rzecz, o której mówiłem na samym początku, czyli wiem, że będę edytował zdjęcie, wiem, jakie są ograniczenia, wiem, że nie uratuję przepalonych partii obrazu. W tym przypadku takim najtrudniejszym elementem był ten śnieg na dole. Wiem, że będę mógł rozjaśnić cienie i właśnie tak fotografuję, bo włączam już tą obróbkę zdjęć do całego procesu. Gdybym chciał to samo zdjęcie zrobić już prosto z aparatu, to na pewno inaczej bym to ustawił, bym zrobił wyższą ekspozycję, to zdjęcie byłoby jaśniejsze, prawdopodobnie jakieś fragmenty śniegu byłyby przepalone, ale za to cała reszta byłaby bardziej zbalansowana. Ale ustawiłbym też kontrast, nasycenie, a także dobrał profil kolorystyczny, no bo na tym polega robienie zdjęcia w aparacie. Ustawiam te parametry, które normalnie bym ustawiał podczas edycji już w Lightroomie. I w ten sposób, kiedy już zdecydowałem na miejscu, że chcę to zdjęcie edytować, to teraz mam zdjęcie, które jest już dobrze zrobione, dobrze wykadrowane, proste. Wszystkie inne parametry są tutaj w porządku. Po prostu muszę wprowadzić te poprawki, które miałem na myśli, gdy to robiłem. Także zróbmy sobie to szybko. Myślę, że tutaj pierwszą rzeczą, którą zrobię, to jest poprawia ekspozycję. Myślę, gdzieś o półtora działki będzie ok.
A może jeszcze trochę. Jeszcze trochę wyciągnę te cienie i czernie, żeby było trochę jaśniej na tym pierwszym i drugim planie. Biele zostawimy, cienie podniosę. Takim ostatnim elementem, który jeszcze poprawię, to jest temperatura, żeby podkreślić ten zachód słońca. Nie będę tutaj bardzo mocno tego przesuwał, ale chcę, żeby było widać, że to już jest ta późniejsza pora. No i generalnie mamy już dobrze, poprawnie obrobione zdjęcie, natomiast widzicie, to zdjęcie nadal nie ma tego czegoś. Jest ono takie płaskie, zwyczajne i tego typu obróbka to jeszcze nie wszystko. I tutaj właśnie jest sedno całego tematu, zrozumienie, jak oglądamy zdjęcie. To zdjęcie w tej chwili jest dwuwymiarowe. Przenosimy trójwymiarowy świat, w którym byliśmy zanurzeni, na dwuwymiarowy ekran, często wydruk, dużo mniejsza skala tego wszystkiego niż to, co widzieliśmy na miejscu. I teraz musimy się zastanowić, w jaki sposób wydobyć ten trójwymiar, w jaki sposób pokazać tą przestrzeń i w jaki sposób pokierować wzrokiem widza, żeby to zdjęcie było tak atrakcyjne, jak widzieliśmy to miejsce w rzeczywistości. I do tego właśnie posłuży nam obróbka. Jeśli Lightroom przytłacza Was ogromem funkcji, to szybko wspomnę o wiosennej promocji mojego kursu. Tylko do końca marca 200 zł taniej z kodem Jestem Widzem. Więcej o kursie opowiem pod koniec filmu. Taką pierwszą rzeczą, której trzeba pamiętać, to jest to, że nasz wzrok dąży do takich elementów na zdjęciu, które są jasne, kontrastowe, wyróżniają się od reszty i jeżeli o tym wiemy, to możemy wykorzystać to do budowania głębi, do zaznaczania tych elementów, które nas interesują, ale także do prowadzenia wzroku po zdjęciu w taki sposób, na jakim nam zależy. Pierwszą rzeczą, którą tutaj zrobimy, to zajmiemy się tym niebem, bo zwróćcie uwagę, że to niebo jest obecnie najjaśniejszym elementem na zdjęciu i to, co się tutaj dzieje, to to, że kiedy sobie oglądamy to zdjęcie, na górze po prostu patrzymy się na niebo i wypadamy z tego zdjęcia. Takie zachowanie bardzo często się zdarza, natomiast to, co bardzo często robią doświadczeni fotografowie, to próbują jakiegoś rodzaju winietę stworzyć na zdjęciu i do tego wykorzystamy filtry gradientowe. Zobaczcie, w jaki sposób to robimy. Wchodzimy sobie tutaj w filtry. Wybieramy gradient liniowy i ja od razu zrobię i na górze, i też od razu dodam sobie tutaj gradient liniowy na dole. Ten gradient liniowy na dole zrobię nieco słabszy, czyli mocniej całość przesunę w dół, bo tutaj na dole i tak jest ciemniej. No i teraz sobie tutaj obniżymy jasność tego wszystkiego i na dole, i na górze. Zwróćcie uwagę, że koniec końców te zmiany są bardzo subtelne i wykorzystujemy właśnie tą zasadę, że nasze oczy idą do tych miejsc, które są jaśniejsze i dzięki czemu tworzymy taką głębię na zdjęciu, w którą wchodzimy, blokujemy wzrok przed uciekaniem w górę. I to jest pierwszy krok, który moim zdaniem w większości zdjęć pomoże, zwłaszcza na takich, gdzie mamy otwarte niebo, nie mamy jakiejś winiety. Innym sposobem jest na przykład wykorzystanie naturalnej winiety w obiektywie, natomiast tutaj już był domknięty obiektyw, więc tej Naturalnej winiety prawie nie ma. I tą głębię budujemy zarówno na dole kadru, jak i na górze, właśnie po to, żeby ten wzrok zatrzymać na zdjęciu. Kolejną rzeczą, którą będę chciał uzyskać na tej fotografii, to jest wzmocnienie drugiego planu. Jeśli pamiętacie moją relację z Gór Stołowych, to zapewne pamiętacie, jak wspominałem o tym, jak pięknie oświetlone są świerki na drugim planie. Niestety na tym zdjęciu już tego prawie nie widać, dlatego że te świerki są dużo mniejsze i oglądamy je w dużo mniejszej skali niż one były w rzeczywistości. Więc teraz, korzystając dokładnie z tej samej zasady, czyli rozjaśnienia miejsc, na które chcemy zwrócić uwagę, ale także podkreślaniu naturalnego światła tam, gdzie ono było, spróbujemy nieco rozjaśnić ten drugi plan. I tym razem sięgniemy sobie po gradient radialny i rozciągniemy go sobie dokładnie tutaj, tak żeby nie uderzyć w niebo, żeby go nie rozjaśnić. I samymi podświetleniami i bielami, nieco być może też ekspozycja oraz kontrast. Do tego delikatnie ocieplimy sobie to wszystko, żeby właśnie ten wzrok nasz tutaj też padał na te ciepłe świerki. Ok, włączmy i wyłączmy, zobaczmy, jaka jest różnica. Także jak widzicie, bardzo subtelna różnica, dalej bazująca na tej samej zasadzie, że tam, gdzie jest jaśniej, tam, gdzie jest większy kontrast, tam kierujemy nasz wzrok. No i to, co tutaj warto podkreślić, gramy z naturalnym światłem. Ja tutaj nie tworzę czegoś nowego, tylko wzmacniam to, co działo się na miejscu, wydobywam po prostu te kolory, które już tam istnieją, nic nie dodaję, nic się nie wydaje sztuczne. Zwróćcie też uwagę, że tutaj te zmiany są minimalne. I taka złota zasada jest taka, że jeżeli widać, że coś jest na zdjęciu sztucznie rozjaśnione, widać te obwódki, widać jakieś dziwne plamy, to na pewno przesadziliście z tą obróbką. Idea jest taka, żeby tego nie było widać w taki świadomy sposób. Ważne jest, żeby to było właśnie widoczne podświadomie, żeby nasz mózg to zauważał, ale żebyśmy tego nie widzieli jako widzowie. Kolejną rzeczą, którą tutaj zrobimy, to jest wzmocnimy to, jak się zachowuje światło, właśnie żeby rozwinąć tą głębię. Na tym zdjęciu, jak sobie zobaczycie, nie ma słońca, bo słońce było jeszcze nieco bardziej po lewej stronie. Już sprawdzałem w kalendarzu, prawdopodobnie już czerwiec, lipiec będzie można fotografować z zachodem słońca na tym kadrze. Natomiast chciałbym wzmocnić efekt padającego słońca, wzmocnić tą ciepłą atmosferę zachodu. Także ponownie sięgam po gradient radialny I ponownie będę pracował razem z tym, co tutaj już istnieje. Zwróćcie uwagę, że ta prawa strona ma już lekką taką poświatę słoneczną. Ja chcę ją po prostu delikatnie wzmocnić. Oczywiście tak, żeby nie było widać dla osoby postronnej, że coś tutaj manipulowałem. Tym razem lekko zwiększymy temperaturę, o może gdzieś tyle, i skorzystamy z usuwania zamglenia, ale ten suwak przesuniemy w odwrotną stronę niż zazwyczaj, tak żeby ta lewa strona właśnie była nieco bardziej oświetlona. A jeszcze trochę ją ocieplimy, żeby nie było to takie rozmyte. O, i wydaje mi się, że w ten sposób, włączmy i wyłączmy, wzmacniamy to poczucie ciepła i wzmacniamy efekt, który na miejscu istniał. Pamiętajcie, że jak byłem tam na miejscu, to ja widziałem kątem oka to świecące słońce i ten efekt mniej więcej tak wyglądał. Po prostu na zdjęciu już się to wszystko nie zmieściło. Próbuję odtworzyć to, co było na miejscu, żeby to zdjęcie było jak najbardziej realistyczne. Teraz, kiedy zbudowaliśmy to światło sobie po lewej stronie, możemy też wzmocnić efekt padającego światła i światło cieniu na zdjęciu. Tutaj bardzo często stosuje się technikę Dodge and Burn. Natomiast ja wzmocnię ten efekt 3D na tych dwóch skałach, które widzimy z przodu i ponownie będę działał zgodnie z tym, jak zachowuje się światło na zdjęciu. Nie tworzę niczego nowego, wszystkie zmiany, które robię, wzmacniają już istniejący światłocień. Chodzi o to, żeby po prostu wzmocnić to poczucie głębi, coś, czego nie udało się uchwycić na zdjęciu, no bo mamy tylko wycinek małej rzeczywistości. Tym razem stworzę tu sobie maskę wokół tego głazu. Skorzystam z zaznaczania obiektów, wezmę ten tryb prostokąta i za chwilę Lightroom mi zaznaczy. I przecinam tą maskę z gradientem liniowym, bo chcę stworzyć właśnie taką gradację, taki światłocień jak w rzeczywistości. Najpierw zrobimy sobie tą ciepłą poświatę, która tutaj świeci nam na kamień. Delikatnie rozjaśnimy i delikatnie ocieplimy. Włączmy i wyłączmy. Zwróćcie uwagę, jak subtelna jest to zmiana. Ale ponieważ działamy zgodnie z naturalnym światłem, bardzo dobrze się to ogląda, nie rzuca się to w oczy i to jest właśnie podstawa dobrej edycji. Teraz zrobimy taką samą maskę. Tym razem przetniemy ją w drugą stronę, żeby zbudować cień, czyli przecinamy z gradientem liniowym.
I robimy to w drugą stronę. I ponownie zwracamy uwagę na to, żeby to był gradient, a nie jednolity kolor. Właśnie, żeby ten efekt trójwymiarowości uzyskać. I ponownie bardzo nieznaczne zmiany, tak? Zazwyczaj zauważyłem, że zmiana między 0,2 a 0,3 to jest maks, jaki powinniśmy robić. Tych zmian nie będzie widać gołym okiem, ale jak będziemy przełączać się pomiędzy warstwami, to z pewnością ten efekt zauważycie. Natomiast nie rzuca się on w oczy postronnemu widzowi, nie rzuca się on na dzień dobry, jak otwieramy takie zdjęcie i chcemy je sobie przeglądnąć. Także teraz możemy przełączyć wszystkie maski. Zwróćcie uwagę, o ile bogatsze jest to zdjęcie, o ile ciekawiej wszystko tutaj wygląda. Ten sam efekt zrobimy sobie na tym drugim głazie, żeby po prostu Wam to pokazać, jak to działa. W tym przypadku nie będę już rozjaśniał tej ciepłej strony, dlatego że ona już jest dość tutaj jasna na zdjęciu, ale będę chciał trochę przyciemnić narożnik, więc przecinam to z gradientem liniowym i ponownie nieduża zmiana. No, myślę, że można tutaj dać połówkę, bo większość tego i tak jest poza zakresem widocznym. No i przełączmy sobie wszystkie maski, zobaczmy, jaki jest efekt przed i po. Także jak widzicie, w ten sposób, jeżeli mamy dobre zdjęcie i chcemy jeszcze je wyciągnąć nieco dalej, wykorzystując naturalnie występujące światło, po prostu wzmacniamy te efekty, zastanawiamy się, gdzie chcemy skierować wzrok, gdzie chcemy ten wzrok przyblokować, patrzymy, czy nie ma zbyt jasnych stref poza tymi miejscami, które nas interesują i delikatnie, bardzo subtelnie, w sposób wręcz niewidoczny dokonujemy zmian i wierzcie mi, że pracując w ten sposób, wasze zdjęcia będą naprawdę dużo, dużo lepiej wyglądały. Jeśli edycje rzucają się na pierwszy rzut oka, to moim zdaniem są one źle zrobione. Nawet jeśli każdy z nas, myślę, na początku edytowania gdzieś tam przesadzał z tą edycją, to w pewnym momencie zauważycie, że właśnie takie zmiany subtelne, niewidoczne na pierwszy rzut oka są dużo, dużo bardziej skuteczne. Jeśli jesteście zainteresowani nauką Lightrooma, to chciałbym Was jeszcze raz zaprosić do mojego kursu. W tym momencie trwa wiosenna promocja z kodem Jestem Widzem. Kupicie go 200 zł taniej. Jeżeli czujecie, że Wasze zdjęcia mają ten potencjał i czegoś jeszcze w nich brakuje, no to ten kurs pozwoli Wam poznać wszystkie narzędzia, jakie tam są. Będziecie potrafili je zastosować odpowiednio do sytuacji i na pewno taka inwestycja w siebie jest dużo lepszym wyborem niż wydanie tysięcy złotych na kolejny obiektyw. Tutaj na pewno będziecie bardzo zadowoleni z efektów i zauważycie, że te wasze fotografie rzeczywiście zaczynają się odróżniać od innych. Jeszcze raz przypominam, że z kodem Jestem Widzem kupicie ten kurs 200 zł taniej do końca tego tygodnia. Dajcie znać w komentarzach, które z tych rzeczy były dla Was interesujące, czy jest jakiś tutaj temat, który chcielibyście, żebym rozwinął. Może jeszcze macie jakieś sztuczki, których sami używacie. Dajcie wszystkim znać na dole. A jeśli o mnie chodzi, to wszystko na dzisiaj. Dzięki za wspólnie spędzony czas i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!